Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis, zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Kroniki Janka Juniora na mapie Osada. I dzisiaj mamy maj, ale jest godzina już jedenasta prawie, ja dopiero wstałem i co się stało? W zeszłej nocy dostałem wiadomość, że e, ojciec, którego nie znałem, e, który przebywał w Stanach Zjednoczonych, e, wyjechał tam dość dawno. Nie miałem z nim żadnego kontaktu. Był po prostu poza zasięgiem. De facto przesyłał pieniądze na utrzymanie, ponieważ udało mi się zrobić studia, nie do końca, ale musiałem. Były opłacone, tak czy inaczej. Um, no i co? Z zeszłej nocy, znaczy z zeszłej nocy wieczorem dostałem wiadomość, że jest testament, co się okazało, właśnie ojciec zmarł. Mm, więc nie wiem co zrobić, ale będę musiał chyba się udać do Stanów, sprawdzić co z tym testamentem jest, co się tam stało. Um, sprawa jest dość poważna, bo przekreśla tutaj plany moje, które miałem na miejscu i nie wiem teraz co robić. Mam nadzieję, że jakoś mi się to uda rozwiązać, ponieważ pilnie będę musiał tam wyjechać. Nie wiem, jak długo mi zajmie proces załatwiania tego wszystkiego, jak to wszystko będzie wyglądało, ale sprawa jest jak dla mnie dość, dość ciężka z kilku powodów. Więc nie wiem, może no nie wiem, trudno mi jest, trudno jest coś teraz powiedzieć na tą chwilę. Całą noc myślałem, ciężko mi było zasnąć. Kontaktowałem się jeszcze z przyjacielem. Przyjaciel powiedział, że mm, mogę na niego liczyć. Może się tutaj tą farmą za-, zająć, jeśli będę chciał mm, wrócić tu.
Jeśli nie, to będę musiał tutaj pozałatwiać formalności. Wszystkie to nie jest takie proste, ponieważ tu dość duże dostałem wsparcia od ludzi, dość dużo wsparcia od gminy. Dzięki temu jestem, gdzie jestem, właśnie tutaj na tej farmie, no i nie będzie to takie proste. Także e, dużo rzeczy będę musiał przemyśleć, postanowić e, w krótkim czasie, w którym, w którą ścieżkę podą-, którą ścieżką podążyć, ponieważ no, no nie będzie łatwo wybrać e, kierunek. Tutaj już dość dużo um, czasu pochłonęło mnie. Bardzo dobrze mi to w ogóle poszło. Były po prostu ciężkie chwile na, na tej farmie razem też świętej pamięci dziadka. Też były różne chocki, klocki, no ale jakoś z tego wyszedłem, jest już stabilnie. Gospodarstwo prowadzi się, nawet tam te biznesy lecą bardzo dobrze. Może to też będzie, jak to powiedzieć, e, e, no, jak to się nazywa, okazja ruszyć do przodu bardziej. Nie wiem. Jedno wielkie, e, jeden wielki matłoch w głowie. Zwierzęta, budynki, wszystko to. I też w sumie historia tej, tej farmy, na której jestem, to jest podobna. Też ludzie wyjechali, zostawili ją na sprzedaż. Ja ją kupiłem. Nie wiem, to może jakiś fatum jest. Każdy, kto posiada farmę, będzie teraz wyjeżdżał. Nie wiem, jak to ugryźć wszystko. Tyle pytań, tak mało odpowiedzi. Także po wczorajszej ciężkiej nocy i pracy w ogóle No, ogarniam teraz, jak widzicie, sprzęt. Muszę to teraz wszystko doprowadzić do porządku. Nie wiem, czy jeszcze e, będę miał siłę tutaj prowadzić jakieś prace w ogóle. Czy będę miał czas. No, teraz te załatwianie formalności i tego wszystkiego trochę mi tu zejdzie. Także mój dobry przyjaciel tu zacznie to ogarniać, a ja nie wiem, no. Będę teraz jeździł dużo i załatwiał spraw innych. W sumie on tu będzie miał dużo łatwiej, jeśli to przejmie po mnie, bo już dużo, dużo rzeczy jest, dużo jest na, na prosto wyciągnięte, już nie ma żadnego długu. Także będzie miał dużo, dużo prościej niż, niż ja. No nic, to wezmę po, pokarmię teraz zwierzątka. Produkcja, sortowanie ziemniaków trwa pełną parą. No tu tego się naprodukowało, widzę, bo mam pokarmu dla świnek sporo, już trzy palety. Co to było? Jakiś magic. Co, świnki pełne? A nie, musiałem bardziej do przodu podjechać. Cały czas zapominam. Wydaje mi się, że już jestem w tym środku. Powinno się przesypać, a tu nic. No, także tu, e, dobra, świnki ogarnę. Myślę jeszcze kury chyba, czy na pewno też trzeba będzie ogarnąć. Później tam skoczę zobaczyć. No w sumie była nowa inwestycja prowadzona. Jak tam wygląda na tym biznes parku. No to wszystko to takie pomatwane teraz. Chcę pomyśleć, jakie jeszcze tu plany miałem i, i wszystko. I teraz ta świadomość, że to może wszystko, no, że to muszę teraz zostawić, no.
No cóż, no. Jak to zawsze powtarzam, życie ma swoje plany, mimo że staramy sobie układać swoje i niestety trzeba iść z nurtem. I drugie moje powiedzenie wzięte z książki Zemsta. Niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. No właśnie. Także poogarniam te zwierzęta, później muszę trochę pomyśleć i zacząć e, kombinować, jak z tym wyjazdem, co i jak ogarnąć to wszystko. To też nie będzie proste. Jest tak, świnki nakarmione. I teraz jedziemy zobaczyć na farmę tam do dziadka. Tu pozamykać. Dobra. Tu też. Jedziemy. O, jak to pięknie jest. Jednak polska wieś ma swoje uroki, naprawdę. Szczególnie jak się człowiek wychowywał na takiej wsi. Pamięta za dziecka, jak to było pięknie, kolorowo. Wspaniale. Co się wyprawiało, co się, co się bawiło. No tu już rzepak za niedługo dojdzie do skoszenia. Maj to piękny miesiąc, naprawdę. Ciepło. Właśnie ciepło, muszę się przebrać, bo gorąco mi jest.
Dobra. Widzę, tu jeszcze paleta nie jest pełna. Teraz to sprawdzimy, jak to wygląda. Szybko się przybiorę, szybko. Ok. Czapkę jeszcze zmienię, bo to... Albo ciepło to bez czapki. Jestem ciekaw, co to jeszcze w tej szopie jest. A, okej. Tutaj przyczepy są, dobra. Krówki, dobra, jak tu mają. Tam świnki nakarmione, tutaj krówki. No, trzeba by było trochę przywieźć im jedzenia. Też je dokarmić. Oj, Zetor. Tyle godzin przepracowanych tym traktorkiem. W sumie on tu nie jest od samego początku, bo to oryginalny pierwszy to został zabrany z akcją, co była przeprowadzona z, z komornikiem. Ale dobry sprzęcior. Bardzo funkcjonalny. Tutaj na tą małą, na to małe gospodarstwo był w sam raz. Świetna sprawa, naprawdę. No i co jest? Problem, na, żeby się zmieścić. Dobra. Krowy tu, tu będą miały już zrobione. Wystarczy im jedna wanna. Bo tutaj jest, nie, nie ma full house'u, więc nie trzeba tam do pełna sypywać, a to co tutaj sypię, to już powinno wystarczyć na jakiś czas. Ile tu mamy? dwadzieścia krówek tylko.
No, to już jest załatwione. Jeszcze zobaczę, jak tam kurki mają. A, kury mają dość. Można śmigać do tamtych kur teraz na kurniki. Ogarnąć tam rzeczy. No a później na biznes park podjadę, zobaczę, jak tam sprawy się mają. No i później będę musiał się zająć swoimi sprawami. Sorki, nie mam głowy na myślenie, jak ja jeżdżę tak dzisiaj. Widzę, tu już poplar ładnie dojrzewa. Myślę, że już też za niedługo będzie do koszenia. A, także będzie miał tu od razu kasę z tego, to będzie mógł opłacać rachunki. O, widzę, już pozjadały te e, ziarna, co tu miały. Nie wiem, czy nie trzeba będzie dosypać jeszcze. Zaraz popatrzymy. dziewięć tysięcy. No, ze dwie palety można by było wsadzić. Może kupię jeszcze dwie palety, żeby to było na zaś. To tam jeszcze trochę oleju mamy jeszcze do przerzutu do sklepu. Ciekawe, czy ludzie będą tęsknić tutaj za mną. E, tutaj na zakładkę z paletami. Ziarna dla kur. Chicken, chicken. Chłopcy będą doglądać mu tutaj ten sklep, tak jak mi doglądali, także też nie będzie miał z tym problemu. No, będzie miał się fajnie w sumie tutaj. No, ludzie to są naprawdę życzliwi i pomo- pomocni. W takiej miejscowości to tu można życie spędzić spokojnie. No, jeszcze jedna paleta do ogarnięcia.
Jak w ogóle jestem ciekaw, ile tych stopni jest, bo nawet nie miałem okazji sprawdzić. O, czternaście. Jeszcze podskoczy do osiemnastu. O, źle. Już się zaczyna robić lato. Ale w maju fajnie zawsze pogoda jest dość ciekawa. Te pierwsze ciepłe dni to naprawdę fajnie wpływają na człowieka. Po takiej zimie to jest super. Dobra, małe potworki nakarmione. Oby mu się tam udało dotrzymać tego kontraktu z tymi sklepami i z jajkami, żeby to jakoś miało ręce i nogi. Widzę, że tu troszeczkę się oleju naprodukowało. Nie są to jakieś duże ilości, ale coś jest zawsze. Coś na półkach w sklepie będzie, o, że tak powiem. Bo mleka teraz mało jest. Nie ma krów. O, się posypało. No i człowiek jak ma myśli zajęte, to też nie, robota nie idzie. Sobie teraz jeszcze, teraz właśnie pomyślałem, ile to załatwiania przede mną teraz. Czy to skończę załatwiać w miesiąc, w tydzień, czy ile tego czasu potrzeba będzie. To wizę trzeba załatwić, potem sprawdzać, dom sprawdzać no przede wszystkim. O, masakra. No, oleju z oliwek sporo nawet.
Ciekawe, ile to będzie kosztować. O, czterdzieści trzy tysiące, ładna cena. Plus trzy za punkty dodatkowe. czterdzieści sześć, no dobrze, poszło. Jeszcze tylko słonecznikowy. I to będę miał już ogarnięty temat. Super. Kolejne piętnaście wpadło. Tu też widzę poplar ładnie wzrósł. Ekstra. Dobra, będziemy teraz na Business Park. Zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda. Dobra, tu na razie można zamknąć, bo kury nakarmione. Także do wieczora wystarczy. Wieczorem znowu zaś coś tam się ogarnie. Jeśli znajdę czas. Już też za niedługo trzeba będzie łąkę kosić. Także robotę, robotę już teraz się zaczyna tu robić, bo było sadzenie, sianie, przygotowanie pól. Jaki spokój tu dzisiaj. Ruchu nie ma. Jakby niedziela była, czy coś takiego. Hmm, ciekawe. Zawsze tu tyle aut jeździło, a teraz spokój. Uuu, ale postawili halę. Pięknie. Piękny warsztat, no niczego sobie, no. Ekstra. Fajnie to wygląda. Roślinki. No, powiem, że tu będą teraz mieć klientów. Ładnie się wszystko rozwija. Dobra.
No ciężko jest z tym się wszystkim rozstać. Nie wiadomo, jak to wszystko się teraz jeszcze potoczy. No ale co zrobić? Życie ma swoje plany, trzeba się dostosować. Dobra, ja z tego miejsca się z wami tutaj pożegnam i zaczynam ogarniać temat z wyjazdem. Także myślę, że zobaczymy się, nie wiem, może jeszcze tu, a może już tam. Kto wie, jak to wszystko się potoczy. Dzięki wielkie za uwagę. Dzisiaj taki troszeczkę inny odcinek, no ale co zrobić. I zapraszam już niebawem na kolejny. Hmm, kto wie, jak to się potoczy. <laughs> Dzięki, na razie. Pozdrawiam, cześć.